Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie. Weź do ręki Pismo Święte, otwórz je na Ewangelii według świętego Marka, w 6 rozdziale, w wersetach od 30 do 44. Wtedy apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: Pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na miejsce pustynne osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać w wielu sprawach. A gdy pora była już późna, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: Miejsce to jest pustkowiem, a pora już późna. Odpraw ich. Niech idą do okolicznych osiedli i wsi, a kupią sobie coś do jedzenia. Lecz on im odpowiedział: Wydajcie im jeść. Rzekli mu: Mamy pójść i za 200 denarów kupić chleba, żeby im dać jeść? On ich spytał: Ile macie chlebów? Idźcie, zobaczcie. Gdy się upewnili, rzekli: 5 i 2 ryby. Wtedy polecił im wszystkim usiąść gromadami na zielonej trawie. I rozłożyli się, gromada przy gromadzie, po 100 i po 50. A wziąwszy 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo, połamał chleby i dawał uczniom, by dawali im. Także 2 ryby rozdzielił między wszystkich. Jedli wszyscy do syta i zebrali jeszcze 12 pełnych koszów ułomków i resztek z ryb. A tych, którzy jedli chleby, było 5000 mężczyzn. Wyobraź sobie, że Bóg patrzy na ciebie. Poproś Go swoimi słowami, żeby był w centrum tej modlitwy. Przeczytaj jeszcze raz fragment tej Ewangelii, zamknij oczy i wyobraź sobie zmęczonych uczniów i Jezusa naprzeciw ogromnego tłumu chorych i zagubionych. Poproś o łaskę, byś mógł poznać Jezusa głębiej, kochać Go mocniej i naśladować wierniej. Wyobraź sobie apostołów podekscytowanych i zmęczonych posługą. Zobacz Jezusa czującego ich i swoje zmęczenie i głód.
Patrz, jak proponuje uciec na chwilę, żeby się pomodlić, zjeść, pospać. Wyobraź sobie, jak wsiadają do łodzi i odpływają, żeby odpocząć. Wyobraź sobie ten moment, gdy płynąc, już widzą z daleka, że na przeciwległym brzegu czekają tłumy. Poczuj ich zmęczenie, złość, rozdrażnienie. Wczuj się w sytuację Jezusa, w którym walczą litość i zmęczenie. Zobacz, jak wygrywa Jego współczucie dla biednych i bezradnych i jak poświęca im kolejne godziny. Zobacz zmęczenie i złość apostołów. Słuchaj, jak przekonują Jezusa, żeby odesłał tych ludzi. Patrz na twarze ludzi słyszących te słowa. Poczuj, co Jezus odczuwa, słysząc te słowa i widząc pogubione owce wokół siebie. Zobacz, jak odpowiada: wy dajcie im jeść. Patrz na twarze uczniów. Zobacz, jak buntują się, widząc absurd polecenia. To jest ponad ich siły i możliwości. Wyobraź sobie, jak Jezus dzieli ludzi na grupy i każe przynieść chleb i ryby. Zobacz, jak patrzy na wielkie tłumy i na kilka bochenków. Patrz, jak bierze jedzenie do rąk, podnosi oczy ku niebu i modli się. Słuchaj słów Jego modlitwy. Zobacz, jak Jezus łamie chleby i ryby i rozdaje je uczniom, a jedzenie się nie kończy.
Zobacz radość i wzruszenie biednych. Zobacz twarz apostołów. Wczuj się w radość Jezusa, który karmi biednych i bezradnych. Na koniec tej medytacji wyobraź sobie, że rozmawiasz z Jezusem sam na sam. Pogadaj z Nim o zmęczeniu i miłości, o karmieniu ludzi sobą. Pomódlmy się. Słowo odwieczne, jednorodzony Synu Boży, proszę Cię, naucz mnie służyć Ci tak, jak tego jesteś godzien. Naucz mnie dawać, a nie liczyć, walczyć, a na rany nie zważać, pracować, a nie szukać spoczynku, ofiarować się, a nie szukać nagrody innej prócz poczucia, że spełniłem Twoją najświętszą wolę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.